Witamy wszystkich po feriach, mamy nadzieję udanych.
Mogło być lepiej ze śniegiem, ale za to piękną mamy wiosnę tej zimy.
Nie ma co narzekać, tylko brać się do roboty, a oto co wydarzyło się w ostatnim czasie.
6 grudnia z okazji Mikołajek klasy 2C i 3D pojechały na wycieczkę do Niemiec. W niewielkiej wiosce Hanrop zwiedziły fabrykę czekolady. W Cottbus, planetarium imienia Jurija Gagarina, uczniowie obejrzeli seans o naszym Układzie Słonecznym. W świąteczny nastrój wprowadził ich jarmark bożonarodzeniowy. Podobną wycieczkę 9 grudnia miały też klasy 3B i 6D.
Zachęcamy wszystkich uczniów do udziału w akcji Góra Grosza, która rozpoczęła się w grudniu. Darując grosik, pomagacie dzieciom w trudnych sytuacjach. Pamiętajcie o tym.
10 grudnia uczniowie z klasy 5F spotkali się z panem Kirenko, który zapoznał wszystkich ze sposobami segregacji śmieci w gminie. Podczas tej lekcji uczniowie wysłuchali krótkiej prelekcji o odpadach i śmieciach oraz obejrzeli prezentację, z której dowiedzieli się m.in. jak prawidłowo segregować wszystkie odpady i co to jest recykling. Spotkanie zakończyło się wspólnym rozwiązywaniem przez uczniów eko-krzyżówki. Przy okazji warto też wspomnieć o działalnościach plastycznych w naszej szkole pod nazwą Drugie Życie Śmieci. Uczniowie samodzielnie lub z rodzicami tworzyli eko-ozdoby choinkowe, stroiki lub figurki wykonane z odpadów komunalnych. Wszyscy wykazali się tutaj wielką kreatywnością i dużymi umiejętnościami.
W grudniu odbył się w naszej szkole konkurs języka niemieckiego List do Świętego Mikołaja. Przeznaczony był dla uczniów klas 1-5. Jego celem było przede wszystkim wprowadzenie w magiczny, przedświąteczny nastrój, wzbogacenie słownictwa oraz rozwijanie zainteresowania językiem niemieckim. Jury przyznało następujące nagrody i wyróżnienia. Miejsce pierwsze Jan Łukasiewicz 5B i Maja Masikiewicz 5A. Miejsce drugie Michalina Olejniczak 5E i Zuzanna Popkowska 5A. Miejsce trzecie Natalia Jaros 4A i Zuzanna Ciuraśkiewicz 5E. Wyróżnienie Maria Bielewicz-Dubiec 5A, Jan Januchowski 5B, Adrian Wiśniewski 5D, Michał Bartkowiak 5B. Wszystkim laureatom serdecznie gratulujemy.
11 grudnia w auli szkolnej odbyły się Mistrzostwa Szkoły w szachach i warcabach. W turnieju szachowym wzięło 16, a w turnieju warcabowym 31 zawodników. Wyniki turnieju szachowego: pierwsze miejsce Konrad Non, drugie miejsce Dominik Banicki, trzecie miejsce Jan Waligórski. Wyniki turnieju warcabowego: pierwsze miejsce Mateusz Cieślak, drugie miejsce Kamil Sacharczyk, trzecie miejsce Grzegorz Kozak.
Częstym źródłem wielu chorób są brudne ręce czy niewłaściwe zasłanianie ust przy kichaniu lub kaszlu.
Mając to na uwadze, uczniowie klas pierwszych spotkali się z pielęgniarką szkolną i koordynatorem promocji zdrowia w celu zapoznania się z sposobami mycia rąk.
Powoli tradycją naszej szkoły staje się rozgrywanie meczu towarzyskiego w okresie przedświątecznym. Nauczyciele przeciwko uczniom. W tym roku wybraliśmy koszykówkę. Po bardzo wyrównanej walce mecz zakończył się wynikiem 25-23 na korzyść nauczycieli. Zwycięzcy otrzymali puchar dyrektora szkoły, a na koniec wszyscy stanęli wspólnie do pamiątkowej fotografii, gratulując sobie nawzajem.
15 grudnia rozstrzygnięty został konkurs plastyczny pod hasłem Najpiękniejsza choinka. Nagrodzono aż 23 prace, które można było podziwiać na wystawie w holu szkoły.
Przed świętami, jak co roku, odbył się w naszej szkole kiermasz świąteczny. Można było kupić stroiki, ozdoby choinkowe i posilić się smacznym ciastem.
19 grudnia 2019 roku odbył się szkolny konkurs kolęd i pastorałek dla klas 1-5. Dzieci oceniane były w dwóch kategoriach wiekowych, klasy 1-3 i 4-5. Jury wyłoniło spośród 16 uczestników następujących laureatów. W klasach 1-3 pierwsze miejsce Julia Rosada, drugie miejsce Marta Lechowicz, trzecie miejsce Maja Surek. Wyróżnienia: Jan Wiśniewski, Maja Berska i Julia Kulesz, Roxana Leśniak. W klasach 4-5 pierwsze miejsce Marta Weber, drugie miejsce Natalia Sobala, trzecie miejsce Magdalena Kownacka.
W piątek od rana mieliśmy okazję wspólnie kolędować w auli przy ulicy Batorego. Tego dnia uczniowie wraz z wychowawcami przygotowali wigilie klasowe, aby razem w przyjaznym gronie zjeść symboliczny posiłek.
W środę 8 stycznia odbył się pierwszy etap szkolnego konkursu pięknego czytania dla uczniów klas drugich i trzecich. Wszyscy uczestnicy wspaniale prezentowali swoje umiejętności i zostali nagrodzeni gromkimi brawami publiczności.
12 grudnia odbył się pierwszy etap szkolnego konkursu ortograficznego dla uczniów klas trzecich. Do rywalizacji przystąpiło 12 uczniów wytypowanych w drodze eliminacji klasowej. Następny drugi etap odbędzie się w lutym.
12 stycznia odbył się 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem orkiestra zbierała pieniądze na zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia i zdrowia dzieci. W piątek 10 stycznia w szkole w budynkach przy ulicy Mickiewicza i przy ulicy Batorego oraz w niedzielę 12 stycznia odbył się tradycyjnie kiermasz ciast pieczonych przez rodziców i nauczycieli naszej szkoły oraz loteria fantowa. W tym roku udało się nam zebrać kwotę około 7000 zł.
Alicja Śmiarowska, uczennica klasy 5C, została laureatką drugiej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Literackiego i Plastycznego Serce Kopuły Czasu, którego organizatorem jest Fundacja Tworzymy Kraków. Gratulujemy.
15 stycznia podsumowaliśmy pierwsze półrocze naszej edukacji i chcielibyśmy pogratulować orłom z klas 4-8, czyli uczniom, którzy uzyskali najwyższą średnią z przedmiotów szkolnych, a oto oni. Z klas czwartych Zuzanna Kraj z klasy 4A średnia ocen 5,75. Z klas piątych Jakub Barski z klasy 5C średnia 5,85. Z klas szóstych Julia Romaneczko z klasy 6A średnia 6,0. Z klas siódmych Natalia Skwarek z klasy 7B średnia 5,93. Z klas ósmych Aleksander Ulatowski z klasy 8A średnia 5,93. Najlepsze wyniki uzyskały klasy. Z klas piątych klasa 5C średnia ocen 5,18. Z klas szóstych klasa 6A średnia 4,78. Z klas siódmych klasa 7D średnia 4,73. Z klas ósmych klasa 8C średnia 4,21.
Miło mi poinformować, że dwie osoby, które wzięły udział w konkursach przedmiotowych, przeszły do etapu wojewódzkiego. Są to Aleksander Ulatowski, fizyka, Adam Hewa, język angielski.
A na zakończenie z okazji walentynek mamy dla Was muzyczną propozycję nie tylko dla zakochanych.
Tylko nie w czułe miejsce, tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce. Nie chcę więcej, nie chcę. Tylko nie w czułe miejsce, tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce. Nie chcę więcej, nie chcę. Tylko nie w czułe miejsce, tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce. Nie chcę więcej, nie chcę. Tylko nie w czułe miejsce, tylko nie prosto w twarz, tylko nie prosto w serce. Nie chcę więcej, nie chcę. Nie chcę więcej, nie chcę.
To już wszystko, co na dziś przygotowaliśmy, a żegnają się z Wami Emilia
I Bartek.